Ej. Dobra, ja jestem amatorem.
Yo, yo, yo. Yo, dawaj freestyle, wleci ładnie i tak gorzej niż Edzio to nie wypadniesz. Ej!
Dobra, ziomek, niezła kraksa. Wjeżdża tu meduza bez ciosów, rozjebie jaksa.
Yo, be... Można głośniej ten bicik?
Dominik, chcesz też dołączyć?
Ale się stresuję, ja pierdolę.
Dawaj!
Dobra, słuchajcie, mamy trzeciego! Brawo!
Yo, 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 yo. Okej, wpadam sobie i tu nie ma manier. W piątek to z Edzia tyle nam zostanie. Yo, chcecie dobre pancze na bicie? Słyszałem, że na publice jest gdzieś Filipek. Ja tak mogę nawijać do woli, do czasu aż Józef się do mnie znów przypierdoli.
Ej.
Ej!
<laughs> Dobra, dawajcie bicior. Jakiś słaby bit macie. Ej. Dobra, ziomek, ja nie jestem łakiem. Walka ze mną w klatce to jak walka z rakiem. Ziomek, weź ty sprawdź to, to jest moja gra. To nie twoje miejsce, Fame M M A.
Dobra, ja skomentuję to w ten sposób. Ram pam pam, jeb jeb jeb. Medi to jest oczywiście czysty zjeb.
Ej, dobra, ziomek, ja mam inny sposób. W klatce to ty lepiej, pilnuj kręgosłup. Wjeżdża tutaj Medi, zawsze szybka fura. Rozpierdolę ciebie, wiedzie Kimura.
Yo.
Słuchaj, słuchaj, wodny pajacu. Będziesz w swym domu, nie pałacu.
Ej.
Yo, on nie będzie pałacu, a Edzio swojemu wypierdala jak Timik z konsulatu. Ej, wbijam sobie rapty. Gdzie twój kręgosłup moralny? Yo, wpadam sobie tutaj.
Yo, yo.
Słuchajcie, wielkie brawa, Filipek!
Yo, yo, cicho. Daj ten beat, beat, beat.
Wow!
Yo. O. Raz, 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 raz. Już jestem słaby, choć kiedyś wydawał mnie Quebo. Wpadłem przybić piątkę dla Piotra Świerczewskiego. I to jest tak, tak się na sekundzie. Darka najebiesz w pierwszej rundzie. I to jest tak, ją dokładnie teraz sprawdź. Daję tutaj dobry rap. I to jest tak, więc sprawdzaj. Pierdolę tą piczkę, która prawie przejebała z Ludwiczkiem.
Yo. Ej, ogólnie wpadam na scenach. Filip się obsrał, zanim już Daro odpowiedział. Yo! Wpadam ziomku, godne zastępstwo za Edzia, metr sześćdziesiąt wzrostu. Yo! Wbijam sobie teraz Minto, wpadam, no to rzucam sobie teraz dobry real talk. Ogólnie wpadam w pętli, zajebiste wdzianko, miałem taki kiedyś ręcznik.
<laughs> Ej!
Dobra. Chuj, leca kapela. Ej. Jest tu gorąco, jest sauna, jest tu Fame M M A, mamy kurwa tu jednego klauna. Ziomek, sprawdzaj. Meduza wychodzi z wody, weź ty lepiej pilnuj te jebane samochody. Powiem tobie szczerze, ty jebany klaunie, Meduza tu leci, weź ty lepiej spal mnie. Ziomek, sprawdzaj, Filip tu się uśmiecha. Ja pierdolę, on wygląda, jakby wjechała tu krecha.
Raz, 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 raz. Krecha nie wjechała, to są dobre spontany. Są tu drzazgi, Meduza, taki jesteś drewniany. I to jest tak.
Ej, dobra, ziomek, on wygrywa na pancze. Pamiętajcie, nie przegrywam nigdy, kiedy kurwa walczę.
Pozdro.
Yo, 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 yo. On jest drewniany, wpadam tu z bragą, a w rewanżu z M M A to z Darem by cię chyba porąbało. Yo, i wbijam sobie teraz, cisnę stary. W sumie fajna była ta płyka dekady, ale wiesz co? Medi jest drewniany na pętli, no bo wpadł Filip i się uczył od najlepszych.
Jo, dokładnie. Jadę po tobie jak po kurwie, a ty się nie pucuj, bo przejebałeś na bitwie o południe. I to jest tak, jo, do woli. Byłem na dwóch treningach, wiem, że Edzio mu napierdoli. O!
Yo, wpadam na kminę, a na chacie mam pas W B W, którego nigdy nie zdobyłeś. Yo, i bijam sobie ziomal, ja cię skądś kojarzę, ty to ten koleś od Dementora?
Tak, jo.
Ej, i bijam sobie teraz ziomek, bo jestem chudszy niż twój portfel przed Dementorem.
Jo, dokładnie. Raz, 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 raz. Nie zdobyłem pasa i to jest tak, dla mnie jesteś zerem, ale przynajmniej mam walkę z Dubielem i to jest tak, jo, tak się nawija w Miliczu. Nie powiem, jak się nazywasz, bo nas banują na Twitchu.
Yo, okej, okej. Wow, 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 wow. Nie masz pasa na chacie, jadę męciu, bo wolałeś po koncertach je walić na backstage'u. Obstawiłem na ciebie z Dubielem Pało, bo mi się tak zrymowało.
Ja waliłem pasy, sprawdzaj teraz, ziomek. A ty z wiewiórem, z mefedronem i to jest tak, jo, dokładnie, sprawdzaj teraz.
Yo!
Ja robię dobry melanż i to jest tak, jo, dokładnie, jesteś słabym typem.
Dobra.
Ja tak dobry, że wiewiór obliczał masę skilli na fizyce. Ło!
Ło, jadę sobie czubie, jakbyś się uczył fizyki z wiewiórem, może zdałbyś maturę.
Kończmy.
Yo! Wbijam sobie teraz siema. Wpadam...
Dobra, wiem, że wersy cię zjedzą, kończmy ten freestyle, bo jesteśmy